Mroczna tajemnica Orderu Virtuti Militari. Tego ci nie powiedzą w szkole. Najwyższe polskie odznaczenie wojskowe, symbol niezłomności i męstwa, skrywa sekret. Ustanowiony przez króla Stanisława Augusta Poniatowskiego w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku, Order Virtuti Militari od początku był czymś więcej niż medalem. Był obietnicą. Obietnicą, że bohaterstwo zostanie zapamiętane. Krzyż Virtuti Militari, pięcioramienna gwiazda z monogramem W R, inicjałami królewskimi. Wyobraź sobie, że trzymasz go w dłoni, czujesz ciężar metalu, chłód historii, a za nim setki tysięcy opowieści o poświęceniu i odwadze. Chcesz je usłyszeć? Daj lajka i subskrybuj. Pierwszym odznaczonym był książę Józef Poniatowski, ale to nie królewska krew decydowała o przyznaniu orderu, a czyny. W bitwie pod Zieleńcami w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku polscy żołnierze stawili czoła przeważającym siłom pruskim. Wygrali. I to właśnie wtedy Virtuti Militari po raz pierwszy zabłysnął na piersiach bohaterów. A co z kobietami? Pomyśl, czy walczyły o wolność? Emilia Plater, dowódczyni oddziału powstańczego w czasie powstania listopadowego, otrzymała order pośmiertnie. Jej odwaga i poświęcenie stały się legendą. Order Virtuti Militari przyznawano w pięciu klasach. Najwyższa, Krzyż Wielki, była zarezerwowana dla dowódców, którzy zmieniali bieg historii. Kim byli ci ludzie? Jakie decyzje podjęli? Każdy order to dramatyczna opowieść. Zrozum.